Witam w piątej już misji Ghost Recon Advanced Warfighter. Misja nazywa się Mayday Mayday i jest trochę wyjątkowa, znaczy jest inna niż wszystkie, tak? Odróżnia ją to, iż akcja toczy się w nocy, czyli tak jak wspomniałem, na koniec Strongpointa będziemy bardzo często korzystać z noktowizji, to jest raz. Dwa, wyjątkowość jej polega na tym, że jeśli będziecie ją ogrywać w trybie single player, to będziecie ją przechodzić samemu. Do tej misji, jest to jedna z dwóch misji, do których nie możecie dobrać swoich komputerowych kompanów, także będziecie musieli pokierować kapitanem Mitchellem, znaczy będziecie musieli tylko pokierować kapitanem Mitchellem. Ok. Na czym polega misja? Misja polega na tym samym co Strongpoint, czyli znajdź, zniszcz i spieprzaj. I w sumie wszystko, tak, co powinniście tymczasowo o niej wiedzieć. Ja się sobie tutaj to dozbroję. Raz, dwa i trzy. No i dobra, resztę wszystko już powiem w samej misji, także zapraszam. Mayday, Mayday, zaczynamy.
Bulldog, VIP-1 must get airborne. What's the holdup?
Airspace is still not secure for takeoff. Suggest we hold VIP-1 until my best and brightest can finish the job.
Okay, I've now got VIP-1 on the line. He agrees. Out.
Men, Camp Chapultepec is the assembly area for Mexico's 50 M1A1 tanks, our contribution to the North American Joint Security Agreement. Since the Mexicans haven't repainted them yet, I don't see why we can't borrow one. Or a couple. Captain David Foster will have operational command of this mission.
We're also hearing disturbing reports of reprisals taken against civilians in many government ministries, which would make whatever claims Ontiveros has for his government's legitimacy highly unlikely.
Hold it! Mayday! Mayday! This bird's going down! Black Hawk 4, what the hell's going on? I need a sit rep.
This is Black Hawk 4. We've got a Rebel ADA on the ground. Lots of AAA and a few shoulder launched. The sky is full of tracers. Two Chinooks hit. One is a total loss.
We need air support to take Chapultepec, so I need the enemy AA suppressed. Cleared. And I mean now! Captain Mitchell, can you make this happen?
Sir. Black Hawk 4, this is Barnes at Crisis Center. 3 mobile units confirmed. We do not have a current fix on 2 of them. We are checking our systems. We'll have an update for you shortly.
The drone's available for use, Mitchell.
You've got 3 mobile ADA units, Scott. All 3 objectives must be destroyed. Crisis Center, this is Black Hawk 4. Tell me you got updates on those ADAs. We need a target location.
Now that's a negative, Black Hawk 4. Our comm system is jammed and we are exploring all possible sources. The rebels may have taken our Guardrail 9 and wired it up.
You're saying I've got people on the ground running blind because of some top-secret American spy technology in the enemy hands?
Possibly.
That is damn unacceptable! We are supposed to be tops in this battle environment. I want everything we know on this toy. How powerful, how long, how to cancel it. Yesterday, people!
We've already got people on it, sir. We're going to figure this out.
Well, you just remember that while you're figuring it out, I've got soldiers on the ground blind!
General Bulldog, I can assure you we've got this in hand. We'll get back to you in 5.
No, to pan generał się trochę zdenerwował i wcale nie ma się co dziwić, tak? W każdym razie wylądowaliśmy i jak widzicie, do dyspozycji mamy drona. Jeśli chodzi o samego drona, to jest on mało przydatny w moim przypadku, z racji tej, że ja nie mam tutaj tego pokazywania, tak, wrogów, zaznaczania ich tymi czerwonymi rąbami, a on się tutaj bardzo przyda. Znaczy ten system, tak, więc możecie go sobie włączyć. Jeśli go nie włączycie, to dron będzie wam pokazywał tylko przypuszczalną pozycję wroga, z racji tej, że gówno widać, że tak powiem. Tak. I przyda się wam on tylko w momencie, gdy będą jakieś jasne miejsca, a ich jest no tutaj niewiele, tak. W każdym razie czasami, tylko i wyłącznie czasami on się przyda, ale w większości wypadków będzie dla mnie bezużyteczny. Okej, dobra, jedziemy dalej. Niedaleko miejsca, gdzie macie lądowanie, macie crash site, czyli miejsce, gdzie rozbił się Chinook, którego zestrzelili, tak? To jest jeden z dwóch Chinooków, jeszcze będzie jeden. Oczywiście standardowo na miejsce to zostaje wysłany patrol rebeliantów. No i Meksykańcy kitrają się tutaj, o, właśnie, w tych drzewach, tak? W tamtą stronę, jak widzicie, strzałka jest, tak? Tam jest adat, którego trzeba rozwalić. Tego adata rozwalimy za pomocą C4, a przy adacie jest jeden ochroniarz, tak? No i cóż, ja przystępuję tutaj do eliminacji tych tutaj patołachów. Gdzie oni są w ogóle?
A? W ogóle dobrze patrzę? Bo źle patrzę. A, tam są. Dobra. Jednego nie ma. A ty czego? Się skubany normalnie rozbujał? Ej. No zobaczymy, jaki jest cwany. No i już nie kozaczy. Okej. Gdy załatwicie tych tutaj dwóch i tego przy Adacie, oczywiście standardowo trzeba wywalić go w powietrze, zakładając ładunek C4, ale w momencie, gdy on wybuchnie, z tej strony, z tego kierunku i z tego domku tutaj wybiegnie czterech Meksykańców i oni dokładnie zrobią coś takiego. Przebiegną sobie, przebiegną tędy, przelecą przez tą bramkę i rozbiegną się po tym tutaj obszarze, tak? Dlatego zalecałbym ich wykończyć najszybciej jak się da, najlepiej zrobić na nich zasadzkę, tak. Jaką ja robię zasadzkę, to zaraz wam powiem. Podkładam ładunek i dzida. Bum.
Bad news, Mitchell. The signals are being jammed and we lost the position of the two remaining AA units.
No, a ja robię taką zasadzkę.
You're going to have to find and neutralize them yourself or take out the scrambler. The units are outside the castle. Don't go in or you'll get overwhelmed.
O, biegną.
Już, spokój, dziękujemy. No, możecie się na mnie wzorować, możecie się na mnie nie wzorować. W każdym razie musicie uważać także na tą flankę, na tą stronę, gdyż tutaj mniej więcej w tym obszarze kręci się dwuosobowy patrol, dlatego warto by było ich w jakiś sposób albo wyeliminować, albo ich ominąć. Ok, jedziemy dalej z koksem. Scrambler, o którym przed chwilą wspomniało nasze wsparcie logistyczne, czyli zakłócacz tak zwany, tak? Znajduje się w tamtym kierunku. Pilnuje go dwóch gnojków, ale to nie wszystko, z czym się tutaj spotkacie. Obok Scramblera, poza tymi dwoma, teraz wam nie pokażę, bo jest górka, tak? Ale pokażę wam z tej strony. O, zza tamtego budynku wyjdzie patrol dwuosobowy i ten patrol trzeba będzie oczywiście wyeliminować. Teraz tak, w momencie, gdy zaczniecie zbliżać się do zakłócacza, zniknie wam możliwość korzystania z HUD-a, ale nie z tego HUD-a, który tutaj widzicie, tam pozycja jest, wasze uzbrojenie i takie pierdoły, tak? Tylko znikną wam wszystkie możliwości, wszystkie systemy namierzania celów, tak? Także wszystkie czerwone zaznaczenia wrogów także wam znikną. No na tym polega zakłócanie, tak? Okej. Ruszamy więc do eliminacji zagrożenia. I proszę bardzo. A, i jeszcze taka charakterystyczna rzecz związana z zakłócaniem. Obraz zrobi się wam taki trochę, o właśnie, chropowaty, taka kasza jakby będzie, nie? Teraz eliminujemy tych dwóch tam. Idzie jeden. Spokojnie, czekamy, czekamy. Jest drugi. Pierwszy poszedł do piachu. Ło! Tam ich strzelił normalnie. On się będzie gdzieś tam kitrał. O, widać go elegancko. Proszę bardzo. Ej, a nie chciałbyś głowę wystawić, tylko lufę? Nie bądź świnia. Co, i będzie tam czekał pół godziny, tak. To był głupi pomysł. Dobra, gdy wyeliminujecie tych dwóch, możecie przystępować do eliminacji pacjentów z ochrony Adata. Proszę bardzo, jednego nie ma. Zaraz wam pokażę, gdzie oni są w ogóle. O. Oni powinni być w tym obszarze, tak? Ale o czym wspomniałem wcześniej, a czego wam nie pokazałem. Uważajcie na ten obszar tutaj. Tutaj się kręci jeden gnojek i można go naprawdę nie zobaczyć, tak? Ale on tam jest i on was zobaczy. A przekonacie się o tym w momencie, gdy zacznie was ostrzeliwać. Dlatego warto jest przyczaić się gdzieś i go po prostu ściągnąć, tak?
On czasami przychodzi stąd, czasami przychodzi stąd, czasami stąd, także trzeba po prostu obserwować okolice i go zdjąć z funkcji, że tak powiem, tak? Jest. Trafienie potwierdzone. Okej, teraz tak. Co Was interesuje bardziej, jeśli chodzi o ten obszar? Oczywiście standardowo, gdy rozwalicie Adata, coś się stanie. Już wam mówię, co się stanie. Najpierw zbliżę się do Adata, bo mapa mi nie sięga. Ha! O, tu powinno być dobrze. Teraz tak, w momencie, gdy ten Adat, co ja gadam? Gdy ten scrambler, tak, ten zakłócacz wysadzicie w powietrze, stąd przyjedzie jeden jeep i zaparkuje gdzieś tu, a stąd przyjedzie drugi jeep i zaparkuje gdzieś tu. Oczywiście standardowo jak to z jeepów, no, oczywiście standardowo jak to z jeepów wysypie się z nich cała banda, tak, więc trzeba będzie ich wyeliminować. No to co? Zaczynamy balangę!